Pum. Lega, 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 ja pierdolę, lega. Elo widzowie, zaczynamy szybciutki, elegancki odcineczek, 285 elegancki, wiadomka, bez zbędnego pierdolenia. Lecimy od razu na pełnej piździe i co? Super, dzisiaj czwarteczek, praktycznie już ostatni dni ferii, jak możecie zauważyć, ja o 6 kurwa grać skończyłem, także gigabeka ze mnie, ale coś tu się stało, chyba został wybity, został wybity. Odpisz to pilne, o dobra, no to ci odpiszę, że ci wpierdol spuszczę, dobra. Także szybciutko zaczynam odcinek, nie wiem co ten gość odpierdolił, zaraz się do niego przypłaczę na czacie, wiadomka, bo trzeba. Nie, żartuję oczywiście. Polecimy zaraz do jakiś braciszka, coś ten teges ogarniemy, nie? No i co? Wiadomka, bez zbędnego przedłużania, połamiemy tu czaszkę na odcineczku i bez... No nie chcę was tu zanudzać, jak go łamię, nie? Pokażę wam końcóweczkę walki. A wracając, czosnek ma jeszcze takie EQ, widzowie, tutaj plus 2, plus 5 ma zbroję! On ma plus 5 zbroję! Boże! Boże, co za gość! Co za gość w ogóle, ty! Patrzcie to! Ja pierdolę, ja po prostu zajebisty w tą gierkę, ale jak gość ma zbroję plus 5 i on ma kurwa problemy ze mną, ja pierdolę, ale siara, nie? To tanka to jest kurwa inny wymiar, nie? Dobra, kulką go dopierdolę, nie? Wiadomo. Jezu, widzowie, startował nowy mini evencik lutowy! Ja pierdolę, co jest? Co? Błogo na lot? Podwójne PH i do tego CBK Błogo? Jezu, odejmuje wyczerpanie, 50% skrócone resp herosów. Szkoda, że nie wrzuciłem wczoraj odcineczka, bo ja wiedziałem, że taki F będzie, kumacie? Wiedziałem to i to zapowiadałem w chuj. Ale ten event w sumie spoko, bo błogo będę miał sen na wbijanie 2K itemku, wiadomka, jak te dogi pójdą sobie spać, tak to świetnie, świetnie, super, giga się cieszę. No i co, startował nowy świat. Ja chętnie bym grał, widzowie, na nowym świecie, ale problem z nowym światem jest taki, że kurwa, najgorszy jest to, ziomuś, że ten świat byłby zajebisty, ale są multikonta. Ja w Margonem jestem ze wszystkiego zadowolony, ja kocham tą gierkę, jest najlepsze 11 na 10, ale dwa multikonta muszą zostać wyjebane, multikonta zostaną wyjebane, nigdy nic złego więcej nie powiem na tą gierkę. Wiecie, boty rozjebali, ale multikonta muszą też wyjebać i będzie pisuś, glancuś, pizdeczka, będzie można niszczyć tych wszystkich frajerów, znaczy złych ludzi i będzie świetnie. I co, papa, trzymajcie się, taki event tutaj, mini event fajny, świat nowy fajny, tylko szkoda, że jeszcze z mulciakami i dzieciaczki będą sobie dychę stawiać i zarabiać na tym pieniążki i będą nie musiały dalej z domu wychodzić, także pozdro, papa, ból. Widzowie, jestem takim geniuszem, patrz, teraz lecę sobie braciszka, pogadam jakieś głupotki i w ogóle będzie coś takiego, bo ja ogólnie gram w Margonem też na własną rękę, nie tylko jak nagrywam, co nie? No i będę robił tak, że ja wszystko to, co robię, w sensie biję kolosów, tytanów czy herosów, nagrywam, co nie? I przez to, że nagrywam, to mogę sobie na przykład teraz iść sobie pogadać chwilę longie, tak 5 minutek i potem po tych 5 minutach jest taki mix, taki wiecie, pseudo mix bicia herosów z moim komentarzem, wiecie o co chodzi? Jakby ten, przez to nie muszę cały czas na odcinku szukać herosów, tylko jakby przez to, że na przykład przez 2-3 dni nie ma odcinka, to ja w te dni, kiedy nie nagrywam, i tak sobie biję coś, co nie? Więc jakby mam dużo czasu i mogę tak typowo robić odcinki, że coś pierdolę, a potem wam rzucam herosiku, więc bo ogólnie jak zaczynałem, a w chuju to macie w ogóle, co wam dopierdolił? Taki prosty koncepcik i tyle, nie będę wam się tu tłumaczył, wiadomka, nie? Lubię was, ale kurwa, no nie ma co się tłumaczyć, co nie? Dobra, elo widzowie, napierdalamy 285, zobaczymy kurwa co to wyjdzie. Oblegówka, co? Wielki powrót, wielka legenda, oj, czuję, że to ajajajaj, no niestety, niestety. Dobra widzę, z takich ciekawszych rzeczy, nie, które tutaj w ogóle miały miejsce u mnie, to są na pewno to, że zostało zgłoszone podanie na świat prywatny lub Bus, na który mam zamiar grać na przedziale 64 i będę tam napierdalał Patryka, Karmazyna i Złoda, co nie? Będę bił Orlicę i bił dwójeczki, także elegancko, zajebiście, pyk, pyk. No i właśnie jak najbardziej chcę dokończyć ten mój projekt Chick Mushita, nie? Który jest giga, kurwa, zajebisty, ale jest taki czasochłonny, pierdolony, że to jest hit, no bo wyobraźcie sobie bić 16 godzin Mushitę. To jest jakaś paraolimpiada, nie? I jeszcze to nagrywać, tak? Jakby wiecie o co chodzi, włącz nagrywanie i tak, tylko dajesz taką minus plus, minus plus, minus plus przy biciu, nie? No męczący to jest w chuj, jak nie wiem. Zobaczę, jak znajdę braciszka albo coś tutaj poddymię, to się widzimy. Pozdro. Dobra, elo, patrzcie, co znalazłem. Wjeżdżamy w to bez pierdolenia. Pyk, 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 wjeżdżamy. Tureczka, wiadomka. Chłopaki jakby nie wszli, to byłoby super ekstra epicko. Pyk, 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 pyk. Dobra, lecimy dalej. Paraliżujący. Dobra, wiecie co, bez zbędnego przedłużania. Puh! Aj, kurwa, on zawsze daje dwa unikaty. On jest jakiś zbugowany. Na bank jest zbugowany, nie? Na bank. Dobra, elo, widzowie, patrzcie, ko mamy. Tutaj stoi już jakiś nobson. A my się tym nie przejmujemy i wjeżdżamy. Dobra, już jestem, także bijemy bez zbędnego przedłużania. Pyk, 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 kroczek do przodu. Hero zbrojka, oby dla nas, pliska, oby dla nas. I mamy już kolejnych, widzowie, dwóch herosików przed nami, bo chłopaki zaczęli szukać, także świetnie, elegancko, dajcie zbrojkę. Niestety nie złapałem, niestety nie złapałem. On mi daje zbrojkę! Ja pierdolę, czemu? Czemu mi daje zbrojkę? Daje mi? Czemu? Jezus, ale czemu? Jeju, jeju, nie wiem dlaczego. Ale dobra, nieważne, dostałem. Także widzowie, bez zbędnego przedłużania lecimy od razu tutaj do kapłaniska. Tutaj pyk, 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 atakę znalazł. Zastępcą? To jest kurwa zastępcą atakę. What, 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 what? Dobra, dołączamy do jego potężnej drużyny, potężnego kapłana i wjeżdżamy w niego bez zbędnego przedłużania. Zobaczymy, czy odda. On klepie BH. Klepie BH, więc jest bardzo honorowym graczem. Nie jest kurwą, która klepie specjalnie na PW, żeby mieć większe szanse na legendę. Czy on uderzy, czy on nie uderzy? Proszę państwa, cóż za emocje, potężne. Albo, no kurwa, on zmienia klepę, czajcie? Hero z lewej, co za gość. <laughs> Widzowie, mam dla was bardzo przykrą informację. To jest ostatni res braciszka, rozumiecie? Ostatni res braciszka, nie? Proszę, żeby był. I proszę państwa, nie ma, nie ma, kurw, nie ma. Idziemy od razu, Muller ma. Widzowie, kliknąłem na cytadelę i poszedłem, kurwa, podłożyć talerz po pierożkach i patrzcie, ko mamy. Proszę bardzo, proszę państwa, mamy potężną mulermę, potężną mulermę i zaraz od razu w nią wjeżdżamy, wiadomka. Także widzowie, przechodzimy do bicia potężnego herosa. Jak chłopaki będą awczyć, to będzie wszystko nagrane, cały przetok walki, bo jest bardzo ciekawy. Każdy uwielbia oglądać walki herosów, które nigdy nie wiadomo, jak się potoczą. Możemy paść, ale też możemy zabić. Możemy też zrobić legendę albo unikat. Proszę państwa, klikam F-kę i BUM! O ja pierdolę. No nieźle, widzowie, przelecę sobie jeszcze raz klasztor, może braciszek się już zrespił, ale nie będę już na pewno leciał tym razem całego. I polecimy za jakimś następnym herosikiem, pewnie Baca Bezłowiec, ten potężny hero. W ogóle widzowie, dzisiaj idę na Titanica, jest 23.02, ja dzisiaj idę na Titanica, a wy pewnie nie, ale no, by ja mam free bilety, ha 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 ha. Dobra, jestem delikatnie przypierdolony, ale to nie jest ważne. <laughs> No i fajnie. W ogóle widzowie, kurwa, Żabson dodał zdjęcie z Mią Kalifą, nie? I tam napisał, że coś tam zostań moją sidehoe, sidehoe to jest tam kobieta do towarzystwa, coś takiego tam do ruchania, no nie, nieistotne, nieważne, nie?
I w ogóle mam taką bekę, że ona się o to spłakała. Ona miała w sobie 99999 kutasów i ją taki post poruszył. Jaki kurwa cringe. Ja myślałem, że tacy ludzie mają do siebie więcej dystansu. Jak ja to usłyszałem, to po prostu mnie popierdoliło, nie? I w ogóle widzowie, jeszcze był wywiad z Murańskim dotyczący tam śmierci i tego całego jego statement wobec tego. I on stwierdził, że to nie było spowodowane tymi oksy, tymi psychodelikami. Nie, to nie są psychodeliki, to są chyba opio, nie? Opioidy. Dobra, nieważne, to jest nieistotne. No i on stwierdził, że to jest coś tam niewydolność krążeniowa jakaś tam. No i no ale takie coś to się chyba też bierze od narkotyków, więc w efekcie on i tak wciągał, nie? Ale dobra, o zmarł się źle nie mówi, spoczywaj w pokoju, panie Mateuszu Murański, trzymaj się, cześć, yo, pa, pa. A z wami jeszcze kurwa się widzimy, nie? My się jeszcze widzimy. Tak, <laughs> tylko trzeba poczekać, aż znajdę bacę, wiadomka. Właśnie widzowie, jutro jest streamek, jutro wjeżdża zajebisty streamek. Taki myślę, że 7-godzinny z rana, jak wstanę oczywiście. Z ekspienia postaci od 114 do 190 poziomu doświadczenia, także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Chociaż jeszcze nie wiem, czy się odbędzie, bo mam delikatne wątpliwości co do tego, czy w ogóle podołam wyzwaniu, ale raczej będzie, tylko właśnie zależy, o której pójdę spać, bo jak ja pójdę spać znowu o 6, bo mam to chorobę bezsenności. Znaczy nie bezsenności, tylko po prostu gram w to margonem zajebany i tak mnie zabiera, nie? <laughs> Bo póki mam ferie, to jeszcze korzystam, więc jak pójdę spać o 5, no to wstanę o 13, jak będę już o 13, no to wiecie, już Polakusy będą i tak dalej, więc nie za bardzo będzie mi się chciało, tak? Jak będą moi przeciwnicy zalogowani, więc tak to wygląda. Ale myślę, że wstępnie wbijemy tego 104.4 do 109.0, żeby mieć cały czas jakiś spoko secik, żeby potem nie musieć tego tak przekładać, nie? Więc po prostu wyekspimy sobie Szymszoka z gitarą na 109.0 i dobijemy 114 na 104.4 i myślę, że będzie si kalafon, pom. Widzowie, walimy szybciutko wójta, zobaczymy, co z tego skurczybyka spadnie. Pyk, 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 wjeżdżamy, pu! No i dupa, jakaś ciupaga, niepotrzebna zupełnie nikomu. Proszę bardzo, kogo my tu mamy, widzowie? Kogo my tu mamy? Pana potężnego Bacę Bezłowiec. Zobaczymy, co tam skurczybyczek odda, oby jakieś wilczoki. A niestety, widzowie, nie dostaniecie dzisiaj tego odcineczka, wiecie, bo ja kurwa idę dzisiaj do kina, zapomniałem. Ja pierdolę, nie będę mógł tego wszystkiego do końca zmontować, bo całkiem sporo materiału mam i chcę to jakoś fajnie obrobić. Może dam jakąś muzyczkę, bo chcę podkręcić te filmiki, żeby były bardziej quality, co nie? Bo jakby... Hello widzowie, witam wszystkich kurwa o 3:17 na Margonema. Wiadomo, przed chwilą wylataliśmy legendę, tak, właśnie, a w tym momencie widzowie zaliczamy kolejny progres tej gierce dynamicznej mmorpg, w którym można grać aż wojownikiem. Pyk, pyk, buciki, pyk, widzicie? Widzicie ten pasek? Tak, właśnie to, co myślicie. Boom! I mamy to, mamy. Patrzcie, jaka jest w ogóle potężna różnica między tym a tym. Patrzcie, skumajcie sobie, zatrzymajcie i obliczcie. Ja pierdolę, pojebane, co? No co widzowie, ja bez zbędnego przedłużania ulepszam ten itemek. I co? Buziaczki, kocham was, pa, łatwiutko, co? Ale tak zacząłem już powoli kumać to montowanie po tych 2 miesiącach tego mojego nagrywania, także bardzo się cieszę z tego powodu. No i co? Dobra, co ja wam w ogóle pierdolę? Zrobiłem bacę, tylko ziomal przychodzi, no. Dobra, widzę, tu już bez zbędnego przedłużania wjeżdżamy w tego eleganckiego bacę, tylko ten czosnek nie potrafi odebrać mojego zaproszenia. Proszę państwa, co się dzieje? Co się dzieje? No odbierz, bo zaraz...
Dobra, widzowie, to jeszcze jest jeden wariacik do ten, to jest, dobra, dodany. Bijemy, proszę państwa, zobaczymy, co z niego spadnie. Bijemy oczywiście Turkę, a jednak może nie bijemy Turki, bo on chyba będzie awczył, bo ma internet rozwalony, tu, tu, tu. Dobra, także dajmy FK 3, 2, 1 i PUM! Ja pierdolę, jakie gówno, ale dobra, szybciutko jeszcze lecimy na E2. Kurwa, jeszcze nie zapałem, bo nie miałem miejsca. Ja jebiks, a unikaciki są tyle warte, tyle warte są unikaciki, naprawdę. <clears throat> Mając dużo unikatów, może stać się gigamilionerem. A, i on tak do mnie pisze, no bić teraz E2 czy po, bo po możemy zbić razem. Mówię, dobra, to poczekaj, zbijemy razem i on teraz, kurwa, wyszedł z gierki, no co za gościu, ty. Dobra, bez tego pierdolenia, wpierdalamy się, proszę legenda, proszę legenda, proszę legenda i pu! Dupa, nie ma legendy, widzowie, także lecimy z następnym herosikiem, zobaczymy, co on będzie to za heros. Jestem delikatnie odklejony, nie? Czy mi się tylko wydaje? Dobra, elo widz, lecimy, kurwa, tutaj ze złotą baletnicą, zobaczymy, czy odda, czy nie odda, please, please, please. Walimy ją, pyk, prawy, lecimy, pyk, kroczy do przodu, please, please. Dawajcie, widzowie, jest trzecia w nocy, kurwa, ja biję herosów eventowych, rozumiecie? Jestem pierdolnięty, tajewkę i pum! Lega, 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 ja pierdolę, lega, jest, widzowie, mamy to, kurwa, ja pierdolę, mamy to, ja pierdolę, mamy to, kurwa, jest, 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 opłacało się siedzieć do trzeciej, ja pierdolę, opłacało się, pozdro, widzowie, kocham was, jesteście najlepsi, buziaczki w czółko, jest, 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 jest. Polecimy za potężnym poszukiwaczem kości, nie, to nie jest poszukiwacz kości, piekielnym kościejem, dokładnie tak, lecimy za tym skurwysynkiem, zobaczymy, co odda. Chyba że, widzowie, uda mi się wszystko zmontować i nagrać do 17, ale jak możecie zauważyć, jest 15:38 i wątpię, że mi się to tak szybko uda zmontować, ale trzeba być dobrej myśli. Ja mam też, widzę, delikatnie spierdolony program i mi nieraz długo render zajmuje, nie? Także chuj to! Kurwa, to jakiś sunbój stoi, nie? I skumacie, kurwa, temacik, że ziomal ma takie, kurwa, zajebisty outficik, że to jest hicior, ale kuma chujowe jak bar Sosnowskiego. Ale tu znaczy jakiś kole... Oj, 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 tego nie rozwalimy nawet we dwóch. To się wytnie, to się wytnie. Także elegancko. Lecimy dalej za kościołem. Pozdro. W ogóle widzę ten przedział 114, to jest takie gówno. Serio, to jest taki syfilis. Lepiej sobie zrobić 8-3 i na przykład 104-4 i łapiesz wszystkich tych samych herosów, a Renega to i tak jest gówno totalne, nawet tutaj nie ma koloska do bicia. Serio. To mi totalnie nie siada ten przedział i nie polecam 114, jakby to jest... Uuu, kogo my tu mamy? Papito znalazł WP. Demoniska, także od razu na niego lecimy, widzowie. W ogóle widzę, jestem w chuj zadowolony, bo ja mam wszystko już z tego eventu, także elegancko, bo właśnie to, co chciałem, to mam, także jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. A wy napiszcie, jak tam wasze dropiki, czy macie to, co chcieliście, czy w ogóle nie obstawiliście, macie wypierdolone w tą gierkę. Po prostu kochacie mnie oglądać, dawajcie znać, cynki i tak dalej, i tak dalej. Pozdro. Jakie pozdro, jak tutaj jest już demonis potężny, którego rozwalimy na dziursko. W ogóle, widzowie, tego wbijemy 214, tego 109.0 i tego 104.4 i wtedy będę miał więcej kolosików do bicia z wami, także świetnie, świetnie, świetnie. Tylko nie wiem, czy ten 210 faktycznie nie jest lepszy, ale dobra. W ogóle widzowie, wczoraj, kurwa, byłem na siłce, nie? I ja ogólnie miałem tak, że jak nie wypiłem kawki albo nie miałem słuchawek, to byłem taki, kurwa, smutny. Znaczy nie smutny, tylko źle mi się ćwiczyło, nie? I wczoraj było tak, nie było kawy, ale były słuchawki, nie? I tak w ogóle zauważyłem, że, bo ja ogólnie jak ćwiczyłem, to nie oddychałem, nie? Jakby tak trzymałem powietrze i ten oddech był taki nieregularny. A jak sobie zrobiłem tak, że ten oddech jest taki regularny i fajny, to taka jest, kurwa, pompa, nie? Patrzysz się na siebie, robisz tak o i Wiecie, o co chodzi? Takie potężne wdech i wydech, ślina ci z ryja leci i człowieku serię napierdalasz jakiś totalny pojeb. Dobra, widzę, bo on chyba tutaj podchodzi do bicia, także co, bez zbędnego przedłużania bijemy. I mówię wam, oddech to jest kurwa odkrycie tego roku na siłowni. Ja naprawdę tyle lat chodzę na siłownię, ale kiedyś chodziłem po to, żeby być gruby, żeby nie być grubym, a teraz chodzę po to, żeby mieć fajną formę. I no to jest, przysięgam widzowie, odkrycie kurwa tego roku, nie? Ja nie wiem, co my tutaj w ogóle robimy, jakieś kroki do przodu, no ale dobra, bez zbędnego przedłużania coś spadło, ale nie wiem co, niestety widzowie, dajemy F5, żeby skumać co by jest 5. O, niestety giga syfilis wypadł, ale cóż, my się widzę tym nie przejmujemy i lecimy na... W ogóle ten unikat od gierki, on jest fajny, ma chyba podwójne SA. Nie, tak ma zwykłe SA. No dobra, nieistotne. Papa, widzimy się przy następnym herosiku. Teraz widzę, walimy tutaj ziomeczka z klanu, bo mówi, że jest dobry, zaraz zobaczymy, czy taki dobry. Tak się go ekwipunek prezentuje, tak się prezentuje mój, zobaczymy widzę, kto wygra, zobaczymy, kto wygra. Tutaj nie mam ani 2H, ani nic, więc on pewnie mnie rozpierdoli, nie? Ale dobra, dobra, zobaczymy. Nie ma też co zapeszać, może akurat jestem bardzo, bardzo potężnym wojownikiem. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Ma tu w ogóle jakąś or, czy nie ma? Klątwa, cebek, or, ma podwójną or, widzowie, ma jeszcze dotykanioła, także nie jest zbyt ciekawie, ale widzę, że ma bardzo mało uniku, bo dużo trafiam, dużo trafiam, za dużo jakoś. Mi się w wojowniku w chuj nie podoba to, że on nie ma leka żadnego, nie? No ale to w sumie bandażowanie ran, w sensie, chyba kiedyś miał, z tego co mi się wydaje, teraz już nie ma. Chyba wygramy, widzowie, chyba wygramy! Proszę bardzo. <coughs> Proszę bardzo, nawet mi do or nie dobił, ale jestem potężny, ale jestem kurwa potężny. Tak na poważnie to on zdjął... <laughs> To on zdjął łapki i bańkę, nie? To było tylko pod kontencik. Pozderki, pozdro dla widza, Papito WP, pozderki, KC, KC. I Zufika jeszcze mamy, widzowie, do kontenciku, kurwa. Wjeżdżamy w tego Zufika, pyk! Dawaj, pyk go, pyk! Lega, jest... A, żartowałem, to nie legenda, kurwa, żartowałem. No przez to, że jeszcze prawie się wyjebaliśmy, no ale cóż. Czyli jednak hełm i łapki to jest jednak bardzo dużo, no jednak to jest bardzo dużo, bo tak w pizdę dostał, że nawet mi do nie dobił, nie? Także gigabeka, uuu. Proszę bardzo, on też dalej stoi, widzowie, ty. Satanie dalej stoi, także wjeżdżamy w niego, puh! Pozwólcie, że nawet nie będę tego komentował. Widzowie, my tu wbiegamy z ziomalem Don Fighter Here i widzimy tu Kerwina i myślimy, czy go ładować w dziursko, ale nie. Zbyt duży respekt dla tego gracza ze względu na to, że jest zarządcą, ma faworyzację i nie będziemy go bili, pomimo tego, że współpracuje z klanem Tatanko, no ale cóż, cóż, nieistotne, nieistotne, nie bijemy, nie bijemy, tak, zarządców nie bijemy, złota zasada, złota honorowa zasada, są gracze zasłużeni, także dajmy sobie po prostu spokój. Widzowie, dojdzie, jak wbije 109.0, to dojdzie mi Atalka do szukania, także naprawdę świetnie, bo tym 104.4 to mi się nie chce szukać, jak to co chwilę mnie napierdala, wiadomka, nie? Sorry, przepraszam, że jestem taki kurwa niekulturalny. Elo widzowie, ustaweczka tutaj, psiaki nas zaatakowały. Patrzcie, takie seciki mają, jeden ma taki, pyk, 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 bez nic na plus piątkę, ma tylko zbrojkę plus 3. Ten psiak ma taki ekwipunek, także tak wygląda. No noby, no ogólnie noby, ale dobra, i taki połamiemy. My z chłopakami mamy takie, no z chłopakiem w sumie, z chłopakiem, ziomalem, tutaj pyk, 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 takie ma. Ja mam takie, jak tu widzicie. No cienkie bolki, nie? Cienkie bolki, no ale cóż, no jesteśmy najlepsi, tak. Nawet nie musimy mieć ekwipunków, żeby ich orać. W sumie to normalka, nie ma coś tutaj. O kurwa, klątwa na tarczy, nie? Udało, teraz tarcza weszła, także spoko. I tak mnie nie zabiją, mam podwójną or, także Nie ma problemu. Nawet jeszcze nie dobili ten ziomek już po or, także gitarka walimy do basku. Wiadomka, mogą lodzika zrobić tradycyjnie dla Szymusia tutaj elegancko, pyk, pyk. I co, pod koniec walki wam pokażę, jak się cała walka potoczyła. Chyba że przegramy, to nie ujrzy to światło dziennego. <laughs> Atak martwego przeciwnika, czaisz? Atak martwego przeciwnika. Jakie to są czochy, nie mogę. Jakie to są czoski, człowieku, jakie to są czoski. Nawet do or nie dobiją. Jeszcze leka użyję. Pyk. No i proszę bardzo, nawet do or nie dobiją. Jakie mięczaki. No jak to ludzie, którzy na mulciaka kurwa grają. Co ja w sumie od nich mogę wymagać? To wiadomo, że to kurwa retony są. Pa, pyk, dostał w dziursko. Nawet do orki nie dobili, czajcie? Nawet do orki nie dobili. Jakie kurwa nieudasy. Ja pierdolę. W ogóle moim marzeniem jest wysolowanie obłąkanego łowcy orków, nie? Serio. Bo to jest moje największe marzenie. Kumasz stary, nie? Ludzie marzą o drogich autach, pięknych domach, a ja marzę o tym, żeby wysolować obłąkanego łowcę orków, nie? I wiecie co, jak to się nazywa? To się nazywa oddanie dla swojej pracy, tak? Bo Margonem to jest praca, hobby, wszystko w jednym, wiadomka. Co ja pierdolę, jaka praca, czy chyba charytatywna. <laughs> Ty widzę, bo ja tak pierdolę, pierdolę, to już jest 13 minuta nagrania, kumacie, kurwa, czacze i ja, kurwa, się dzisiaj dobrze nagrywa, to jest hicior. Ewentualnie chyba dostaniecie nawet delikatnie dłuższy odcineczek. Poszukamy sobie obłąkanego łowcy orków i będziemy to wszystko kończyć. Tak w ogóle mi się fajnie grało w ten event, naprawdę widzowie, jak ja nigdy nie obstawiałem, zawsze się opierdalałem. Tak teraz obstawiałem jako praktycznie jeden z nielicznych w klanie, nie? Tam może z dwoma, trzema osobami, a ja grałem w tatance, to miałem tak wyjebane, że to jest hit. Ale rozumiem już, można, ja tam wiecie, no wiadomo, wrogi klan, nie lubimy, ale rozumiem ich, dlaczego byli na mnie zawsze wkurwieni, bo ja się opierdalałem faktycznie i teraz na przykład widzę, że ja sobie obstawiam i wołam, wiadomo, bo ja obstawiam i wołam, nieważne czy ktoś szuka czy nie, wołam wszystkich i tak wiecie, zaczęło mnie też to wkurwiać, że ludzie przychodzą na pazerę, co nie? I jeszcze jakby nie będą mi iksować tej legendy, więc można powiedzieć, że delikatnie zrozumiałem tatankowców, no ale i tak niezmiennie wojna jest prowadzona, także wiadomo jak jest, trzymajcie się buziaczki, tatankowcy. Kogo my tu mamy? Kogo my tu mamy? Proszę państwa, obłąkanego łowcę orku, który znajduje się w grocie orczych szamanów. W ogóle widzę, tak wam się pochwalę, że mam kurwa pokoje zapchane unikatami, przecież jak ja to zacznę wszystko wrzucać w itemy legendarne, to się tam wszyscy chyba zesrają, nie będę chyba wszystkich one-shotował totalnie już. Ale mój największy cel na tym świecie heliosowym <clears throat> jest zabicie Gareta, nie? To jest mój największy kurwa cel. Wiem, że delikatna beka ze mnie, ale myślę, że to jest osiągalne 1 na 1 z nim, ale będzie to kurwa nie lada wyzwanie i lata świetlne pracy, ale wszystko do ugrania, bo reszta to totalne no. Ale to jest jedyne zagrożenie dla mojej osoby, bo reszta to retony bardzo, wiadomka. No i co? Bez zbędnej pucowania lufy zobaczymy, co będzie. Ja pierdolę, widzę, muszę pryszcza zrobić, bo czuję, jak mi chuj urósł, nie? No pojebie mnie zaranie. Tu jeszcze muszę na niej czekać, a czuję, jak mi kurwa pryszcz spływa po pysku, czajcie, ale pojebana sytuacja. Ja jebie, i trzeba go szybciutko pęseć i pyk, pyk, potem na wacik napierdalasz perfumiku i potem po twarzy tym perfumikiem i jest fresh twarz, wiadomka. No ale kurwa, chyba mi cała pysk zaraz opłynie w tych pryszczach, a jak ten czosnek zaraz tu nie przyjdzie, ten krecik. O, proszę bardzo, kto tu przyszedł? No książę przyszedł na czarnym, kurwa. Dobra, nieważne, bijemy, pyk, pyk, wjeżdżamy. FK czy nie FK? Zobaczymy, czy chłopaki będą awczy, czy nie będą awczyć.
Pyk, pyk. Ale nie wiem, dlaczego ten Eguś pisze Szymczoka, nie? No ja jebie, no ja nie wiem, czy to takie jest ciężkie, że tu nie ma trzy, tylko szyja, pierdolę, ale pojebane, co? Teraz widzę bez zbędnego tutaj przedłużania. No ale mu teraz napisałem na czacie, nie? Pewnie mu jest giga kurwa przykro. Dobra, widzę bez zbędnego przedłużania. Ej, oni wszyscy dali F-kę, to zajebiście, mogę sobie kontrolować cały przebieg walki, widzowie. Dajemy sobie niszczyciela tutaj i myślę, że kończymy go już. 3, 2, 1 i PUH! No i chuj, ale dwa unikaty, ale gówno, ja e, b, b. No dobra, trudno. Widzę, chyba jeszcze czegoś przeszukamy, nie? Chyba jeszcze czegoś przeszukamy. Zobaczę, ile ma minutek tutaj. 16,5 minuty plus magiczne miliony, kurwa, montagę. Nie wiem, czy to widać wszystko tutaj. Pyk. No, ale no trochę tu tego jest wszystkiego, nie? Trochę tego wszystkiego jest, także no wyjdzie z tego dosyć więcej. Zobaczymy, może jeszcze, wiecie co, widzę, pójdę sobie z pieskiem, zmontuję i ewentualnie sobie coś dogram, żeby tak fajnie wam tutaj dobić jakąś równą godzinkę. Wiadomka, nie? To papa, widzowie. A wiadomka, widzowie, ja nie muszę się tutaj żegnać, bo ja się zawsze żegnam przy Mietku Żulu, który zawsze stoi i tak naprawdę w ogóle się o to nie muszę martwić, wiadomka, nie? Elo widzowie, założę się, że tu w tej komnacie jest 185, założę się po prostu. I jest 185, kto by się kurwa spodziewał, nie? I ja jebie, na pewno to nie jest ustawione i wcale przed chwilą tego nie znalazłem. Iu, iu, iu. Gigabeka, gigabeka, no ale on wejdzie kurwa kiedyś. Jezus, wejdź w końcu. Dobra, bijemy i legówka, legówka spada, już to czuję. Obstawiam, że będzie legenda na przykład na... Tylko nie na maga, please. Jak nie będzie na maga, to spoko. Dobra, lecimy, szybko, szybko, pyk, pyk, lecimy, lecimy, bijemy, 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 kurwa i dawaj legę, please, please, lega, puh. O kurwa, pusty. Jezu. Dobra, elo widz, oczywiście tu kurwa. Ej, bo coś mi się chyba stało z ekranikiem. Aha, okej, w ten sposób. No widzowie, tak to wygląda, widzicie, tak to się prezentuje. Pierdalam się za tą baletnicę, oczywiście ja znalazłem. Bo jestem kurwa najpotężniejszym graczem w tą gierkę. Pierdalam się, pyk, pyk. Oby legówka jakaś fajna, może na selka będzie. Albo dla kuławeczka wydropimy, bo kuławek chce bańkę 185, a może dostanie unsybę. I 3, 2, 1 i puh! Kurwa, jak nie ubiłem? 3, 2, 1 i puh! A tutaj unikatek niestety, ajajajaj, no trudno. Witam widzów bardzo serdecznie, w końcu weszła dokładnie tego odcineczka. Kończymy oczywiście Mietasem Żulasem. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i subika, jeśli się oczywiście podobało, żeby być na bieżąco i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Widzowie, dla tych, którzy dotrwali, mam zajebistą informację, jutro jest sobota dokładnie, bo nagrywałem ten odcinek może kurwa z 2 dni. Ruszamy z zajebistym live'ikiem, widzowie, nie z Nowego Świata, ale z ekspienia, także super, pogadamy sobie coś tam po streamu. <gasps> Nie, wino ubiłem tak jakoś, kurwa, nie wiem dlaczego. Dobra, nieważne, widzowie, wino. Także dziękuję wam za oglądanie, zapraszam jutro na live'ika. Trzymajcie się, cześć, buziaczki, jesteście najlepsi, kocham was, pa, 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 subik, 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 please, pa, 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 pa. Elo widzowie, patrzcie, co Szymuś znalazł, taka wstaweczka, bo już akurat skończyłem montować, ale co ubiję, pokażę wam, jak tutaj się dominuje serwerek, wiadomka. Tylko że wy chyba chujowo to widzicie wszystko, ale dobra, to jest nieistotne. 3, 2, 1 i PUH! Aj, niestety, niestety, aj, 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 aj.